Po pięciu porażkach z rzędu AZS Koszalin liczył na przełamanie w kolejnym spotkaniu. Tym razem mierzył się przed własną publicznością z Turowem Zgorzelec. Ekipa przyjezdna walczy o awans do fazy play-off i również liczyła na zwycięstwo. Rozpoczynamy spotkanie od punktów Kirka Archibeka dla drużyny Turowa.
Pierwsze punkty Kirk Archibek.
Po 2 minutach na prowadzeniu AZS punkty zdobywa Curtis Milic.
Curtis Milic.
Ponownie ten sam zawodnik i AZS prowadzi różnicą 6 oczek.
Curtis Milic.
Niemal błyskawicznie całą stratę odrobili goście. Celny rzut Michała Michalaka.
Michał Michalak.
W pierwszej kwarcie dominowali jednak akademicy. Mylicz o tablicę do Manigolta i efektownie zakończona akcja. 19-14 prowadzenie AZS-u.
Zgorzelec.
Nadal utrzymywała się sześciopunktowa przewaga AZS-u po tym, jak trafił z dystansu Piotr Stelmach.
3 punkty Piotr Stelmach.
Wynik pierwszej kwarty ustala Michał Michalak. Celny rzut wolny. AZS po pierwszej odsłonie prowadzi 27-22.
Zmiana w zespole AZS
Nadal trwał napór AZS-u na początku drugiej kwarty. Trafia Ramon Nelson. Poprawia Igor Wadowski. Akademicy prowadzą różnicą 9 punktów. Rywale jednak starali się odrobić stratę. Najpierw Archibek blokuje Johnsona, kontra Michael Gospodarek i już tylko 3 punkty straty Turowa do AZS-u.
Michael Gospodarek.
Przewagę starają się utrzymać akademicy. Curtis Milic, celny rzut z dystansu.
3 punkty Curtis Milic.
Na półtorej minuty przed końcem tej kwarty Turów wyrównuje stan rywalizacji. Punkty Jacksona.
David Jackson i przerwa na żądanie trenera AZS-u Koszalin.
Na prowadzenie akademików wyprowadza Wadowski.
Igor Wadowski.
Wynik po dwóch kwartach ustala celnymi rzutami wolnymi Kirk Archibek. Po dwóch odsłonach był remis po 46. Druga odsłona rozpoczyna się po myśli gości. Trafia Michał Michalak.
Michał Michalak.
Po trafieniu Kirka Archibeka przewaga gości wzrosła do 6 punktów.
Kirk Archibek.
Serię punktową kończy również Archibek. W tym momencie Turów prowadził różnicą 12 oczek. Pierwsze punkty AZS-u dopiero po 3 minutach tej kwarty. Curtis Milic z dystansu.
3 punkty Curtis Milic.
Trafia Nelson, AZS traci 10 punktów.
Ron Nelson.
Później jednak kolejny przestój akademików wykorzystuje Turów.
Po serii punktów zakończonej celnym rzutem z dystansu Ikowlewa, Turów prowadził różnicą 19 punktów.
3 punkty Denis Ikowlew.
Rozmiary straty zmniejsza jeszcze rzutem wolnym Kenny Manigold. Po trzech odsłonach Turów prowadził 72-54. Czwartą odsłonę rozpoczynamy od punktów Jacksona. W odpowiedzi z dystansu Zalewski.
3 punkty Jakub Zalewski.
Trafia ponownie Jackson.
David Jackson.
Trafia Brandon Brown i w efekcie Turów osiąga swoją najwyższą przewagę wynoszącą 24 punkty.
Brandon Brown.
Turów do końca spotkania miał mecz pod kontrolą. Tutaj jeszcze efektowna akcja Piotra Stelmacha.
Piotr Stelmach.
Wynik spotkania ustala Lichnowski. Ostatecznie Turów Zgorzelec pokonuje AZS Koszalin 95-74.
Michał Lichnowski.